Panie dyrektorze, od kilku lat w Polsce trwają dość intensywne przygotowania do budowy elektrowni atomowej. Ile czasu z punktu widzenia pańskiej firmy i technologii, jaką dostarczacie, trwa uruchomienie elektrowni od momentu rozpoczęcia budowy do pierwszego prądu, który z niej popłynie?
Wie pan, to zależy, bo to każdą elektrownia ma swoje specyfiki, ale tego, co możemy powiedzieć, to jest ta technologia, którą teraz Areva i EDF przedlagają operator w Polsce, to jest generacja najbardziej zaawansowana, najbardziej bezpieczna, a który dla Polski będę miała już cały feedback i doświadczenia te cztery reaktorów, które teraz budujemy. To znaczy na przykład już wiemy, że mogliśmy umniejszyć ten czas budowy z pierwszego z tych reaktorów EPR, teraz do czwartego, to naprawdę to się liczą prawie bardzo dużo miesiąców mniej i Polska będzie o tym miała ten benefit z doświadczenia z drugich reaktorów. To my jesteśmy przekonani, że ten reaktor nowej generacji my budujemy szybciej niż te, które teraz budujemy.
Podczas panelu powiedział pan, że Areva to nie tylko elektrownie atomowe, ale również zielona energia ze źródeł odnawialnych. I teraz pytanie, czy jedno zamiast drugiego, czy łącznie? Czy razem, czy osobno?
Wie pan, miks energetyczny to zależy od każdego z krajów, ale my myślimy, że jest miejsce dla wszystkich źródeł. Dlaczego? Bo każdy ma swoje zalety i swoje tam gdzie nie jest tego dokładnie, czy nie podchodzi tego do miksu energetycznego. My myślimy, że jest miejsce dla dwóch. Dyskusje idą teraz po morskie farmy wiatrowe, jak my wiemy w Polsce. My takie technologie także możemy proponować w Polsce. Taki biomasa dla centrali węglowej w Polsce, żeby umniejszyć emisję dwutlenku węgla. Bo to właśnie Areva się skoncentruje teraz na niskoemisyjnej technologii, a nie tylko jądrowej, ale niskoemisyjnej.
Co mógłby pan powiedzieć, żeby przekonać przeciwników energii atomowej w Polsce, że warto?
To nie jest, znowu, ja jestem tu, żeby proponować klientowi jedną technologię. Tego, co ja mogę powiedzieć, to jest, że ta technologia, którą my teraz proponujemy, jest najbardziej bezpieczna z wszystkich technologii jądrowej, że jest testowana, że ona wytrzyma, nie, ona, te wszystkie stres test, które były robione przez Unię po Fukushima, to nasz EPR to poszedł bez problemu. To znaczy, że to jest najbezpieczniejszy teraz reaktor, który się buduje i oprócz tego, jak pokażą premierę we Francji i w drugich krajach, które mają energię jądrową, ta energia jest konkurencyjna, trwała i bezpieczna.
Z pana punktu widzenia, Czy w Polsce inwestuje się łatwiej czy trudniej niż w innych krajach Europy?
Ja będę przedstawić technologię, nie jestem inwestorem. Dlaczego to mi jest bardzo ciężko odpowiedzieć na taką pytanie?
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.